A więc witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jack Ferenc i robimy, aktualnie gramy sobie w grę pod tytułem Rogue Legacy, która jest e, tworem studia e, Cellar Door, Door Studio bodajże. E, jest to gra popularna, no, nawiązująca do popularnych ośmiobitowych gier starych, na stare komputery. I jedna śmierć nasza mm, jest ostateczna i jeżeli zginiemy raz, to wtedy jest po powtórkach. Od nowa zaczynamy e, przechodzenie danego poziomu, a ze mną jest jeszcze jeden gość specjalny. No.
Dominik, witam.
Będzie tutaj od czasu do czasu coś komentował, nie wiem co, ale coś może skomentuje. Eee, podczas mojej gry, mojego lamienia w tą grę. Chociaż też tak bardzo nie lamię póki co. Chociaż w sumie. Oczywiście to jest bardzo ważne zbieranie pieniędzy, gdyż za te pieniądze możemy kupić później ulepszenia, które będą mm, potrzebne dla naszej postaci, dla now- odblokowania nowych postaci i tego typu. No i jak widzicie, na razie po prostu daje się ruchać tym przeciwnikom. No ale to się zmieni. Jak tylko zdobędę Shinobi. A to troszkę potrwa. Gdyż Shinobi kosztuje pięćset osiemdziesiąt sztuk złota. Póki co mam dostateczny damage, żeby siedzieć na tych poziomach pod-, podstawowych. Znaczy, na pewno nie, nie będę przechodził wszystkich wyzwań, które tutaj da-, oferują te podstawowe poziom-, poziomy. Są one naprawdę czasem cholernie ciężkie. I bez odpowiednich run, które tutaj można zdobyć od pewnej czarodziejki, nie damy rady ż-, żadnej wykonać. O, tutaj jest właśnie...
Mm.
Kurczę, no. No, właśnie teraz to pokazałem, jak, jak, jaka moja jest... E, o Jezu. Huh. Okej, kasa. Kasa się przydaje. Zawsze się przydaje kasa. No, i jeszcze raz możemy sobie zagrać. W takim razie. Oczywiście po, pod koniec naszej śmierci pokazuję, ile pokonaliśmy przeciwników i tego typu, nie? Te, tym razem zagramy sobie klasą Miner, która mm, umożliwia nam zbieranie większej ilości pieniędzy oraz tego typu. Można oczywiście ulepszać tej klasy, lecz ulepszenia klasy kosztują naprawdę dużo i Żeby się je ulepszyć, trzeba się cholernie natrudzić. Ale póki co można sobie ulepszyć na przykład e, życie lub mm, możliwość dźwigania większej ilości przedmiotów, w sensie wyposażenia. A, i zapomniałem wam powiedzieć o tym, że każda postać ma swoje własne mm, traity, czyli e, umiejętności związane z umiejętności, czy tam też przypadłości. Na przykład ta postać jest... E, nie potrafi widzieć kolorów, jest takim, można powiedzieć, daltonistą, znaczy widzieć na szaro. Jak psy w sumie. Więc to tam...
Hmm.
Ło.
No i te... Widać, że każda postać ma inny level.
E, każda postać ma ten sam level, tylko level się zwiększa z tym, jak często, ile... E, czekać. Ile mm, wpierdolimy w ulepszanie naszego takiego, poprzednim, chwilę temu było pokazane zamk-, zamku takiego.
Hmm.
Im więcej ulepszymy, tym większy level mamy.
Silniejsi przeciwnicy i takie coś.
Nie, nie, akurat takiego czegoś nie ma w tym momencie.
Przeciwnicy są dostosowani do danego pokoju, że tak.
Tak, do danego poziomu. Tutaj są cztery poziomy, których, no, wydaje mi się póki co, że najcięższym jest właściwie yy, nie... Tutaj są cztery poziomy: wieża, las i podziemia. Yy, I najbardziej... Teraz znajdujemy się w sumie w zamku. I najbardziej przesranym jest właściwie chyba dungeon, czyli podziemia. Głównie z powodu takiego, iż jest ciemno w chuj. I między innymi nie ma, nie masz jak widzieć, co, co się dzieje na przykład z tobą. Oraz z twoimi przeciwnikami. Też nie widzisz często, jak, jak wygląda... Hmm. E, o kurwa. A, dobra, nieważne. Jak wygląda dany poziom. No i znowu pokonałem marną ilość przeciwników. Co jak co, ale najlepiej mi idzie bodajże nie magiem, tylko shinobi, którego odblokujemy za sześćset dwadzieścia golda. To jest dosyć dużo w sumie. Dlatego na razie się wstrzymiemy. Co najwyżej kupimy sobie jakiś... Hmm, chyba albo, albo i też nie. Albo i też nie kupimy. Chyba że tutaj coś możemy kupić też. Czy pięćset dwadzieścia pięć. No to nie za bardzo. Eee, jest tutaj coś jeszcze? Nie ma. I właśnie teraz mam problem, ponieważ nie wiem, nie wiem co zrobić z kasą. A, kupię to, bo przecież To się przyda. Bardzo się przyda. Przyda. Mm, Okej. Dobra, możemy iść do przodu. Mm, jeszcze kilka rund, kilka razy sobie przejdziemy przez tą, przez ten zamek. Może nawet pokażę wam w tym odcinku jeszcze jakiś inny las, czy coś takiego. Zobaczycie w praniu, nie? Może będę się pchnął w górę. A, tak. No. Teoretycznie gra jest, wydaje się łatwa, ale jest... Naprawdę, trzeba się przy niej skupić, żeby nie zginąć.
Tylko zręcznościówką.
No tak. I to w cholerę nastawiono na zręcznościówkę. I to do cholery jeszcze platformówka. Teraz zagramy sobie w tym e, Barbarian, czyli przyzwoitym barbarzyńcą, który będzie miotał naszych wrogów e, tu i ówdzie. A właśnie, zapomniałem powiedzieć wam o systemie czarów. E, jako iż mam ulepszonego barbarzyńcę, on dostał dodatkową umiejętność, która e, bardzo przypomina mi aktualnie Fusroda z mm, Skyrima.
Czyli...
Fach, Fachrodus, czegoś tak. Oraz mam jeszcze skille dla postaci. Każda ma inna. Inne. Oczywiście one się powtarzają, ale o, trzeba przeżyć to jakoś. Nie ma nic idealnego. Świat nie by...
Czyli tak z, z kolejnym levelem to e, ten.
No.
E, jak giniemy, to tracimy tylko całość, że żeśmy przeszli i tylko kasa.
Tylko kasę, tylko kasę. I, przesz... I to, co przeszliśmy.
Ale umiejętności wszystko zostaje.
Tak. No. Byłaś. Dobrze. Nie, już źle. Hmm, teoretycznie to jest nawet proste. No tak. W moim wykonaniu bardzo proste. Ogólnie barbarzyńca charakteryzuje się tym, że ma bardzo dużo życia i jest wytrzymały. No, może nie tyle wytrzymały, co e, dużo życia ma. Po prostu. Nie. Dajcie mi jedzonko może. Nie pogniewam się. O, dziękuję. O, dziękuję jeszcze bardziej.
O i właśnie, w tych skrzynkach możemy znaleźć nie tylko złoto, ale w niektórych skrzynkach będziemy mogli znaleźć jeszcze plany na lepsze, lepsze uzbrojenie. Jak widzicie, mamy już taką czerwoną zbroję, to jest, to daje mi wampiryzm, czyli będę zabierał życie przeciwnikom, którym zabiję. A i, i to jest właśnie też coś, czego nie lubię. No, zdychaj. Prawda, nie weźmiemy tego, co jest, ale kij z tym. Oj, i właśnie w takich miejscach, takich rzeczach jak tutaj, widzi państw, widzą państwo, możemy sobie zebrać blueprint, czyli o, blood cape, czyli coś dodatkowego do e, naszego, naszej zbroi z krwi, która będzie zabierała życie innym. W sensie dała nam, czyli teraz będę dostał plus cztery do mm, życia za każdego zabitego przeciwnika. A więc to będzie nawet, nawet przydat-, to jest przydatne, co prawda, ale zabiera nam życie same początkowe. Chociaż hobby tym można było zabrać więcej. Znaczy mieć życie więcej. Później. O. I jeszcze chwila i będę, będziemy stać na shinobi. A, i zapomniałem powiedzieć, że nasza postać najwidoczniej pierdzi, ma gazy. No cóż, element humorystyczny w tej grze. Nawet ciekawy. Można się czasem pośmiać. O, i tu jest czerwony teleport, to on nas teleportuje w losowe miejsce na mapie. Akurat nie chcę sprawdzać, które, ale... No, może... Można zabrać nawet w, do bossa chyba. Nie jestem pewien akurat tego. Albo przed bossa. Gdzieś tak. A tego załatwimy takim sposobem dosyć cheaterskim. Gdyż przed, przez ścianę. Ładnie, ładnie. Mamy już osiemset pięćdziesiąt... O kurwa. A, pierwszy. Okej. Jest nawet przyjemnie, według mnie. I mamy kolejny blueprint. Knight Chestplate. To będzie nam bodajże dawało dużą ilość życia oraz armora. Przez co będziemy bardziej odporni na przeciwników. O kurwa. No. Tak. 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 Więcej jedzenia, więcej jedzenia poproszę, bo mam mało życia. Oj. Ładnie, ładnie. To jest dobre podejście, powiem wam. Lepiej mi idzie, jak gram z kimś.
I chyba jednak wam pokażę, co to jest, jak, gdzie się teleportujemy. O, jed- jednak w tym momencie zostaliśmy teleportowani w całkiem inne miejsce. Znowu. Nawet nie widzimy naszego poprzedniego miejsca, lokum, można powiedzieć. E, widzimy tylko to, co tu jest. Nie widzę tutaj żadnego... O, dwie skrzynki, no to... To się pos... To dobrze nas wy- wywaliło. Dobre, dobre, dobre. Mi się to podoba. A więc... Zombiaki oczywiście są najprostszymi chyba tutaj przeciwnikami. Chociaż też mogą być... O! I tutaj, jak widzicie, na górze... O, i tutaj widzicie właśnie nowy, nowy poziom.
To
To jest wieża właśnie. Tutaj są róż, różni przeciwnicy. O kur... Tutaj są różni przeciwnicy i właśnie zginąłem, nie pokazując wam wszystkich.
Bory.
No ale cóż. E, był z wami Jack Ferenc i...
Dominik.
Dużo się nie odzywał, ale przynajmniej był. Było czuć jego obecność chyba. I nawet dużo.
O.
Chociaż w sumie też wam pokażę mm, Shinobiego może. Albo kim sobie pograć teraz. Polecę Minerem chyba. Charlotte. A więc w każdym razie zapraszam wszystkich, którzy by chcieli pograć sobie w tą grę, bo jest istnie zajebista oraz piękna.
O.
Shinobi został odblokowany, możemy jeszcze go później ulepszyć. E, nie, Charon. Lower Charon Toll by learning how to barter with death itself. Czyli możemy z zmniejszyć haracz od Charona, który zabiera nam całe życie, całe, całe życie, całe, całą kasę. E, możemy zwiększyć naszą szansę na cios krytyczny, co też jest bardzo przydatne i przyjemne czasem. E, a więc tak, ja bym sobie wziął Charona jeszcze, odblokował. Żebym... O, i mogę później ulepszyć Shinobiego za... Mm, dziewięćset... Ile? dziewięćset dziewięćdziesiąt, no tak. Oczywiście. I później odblokować Licza, co też powinno być zajebiste. I bardzo przydatne. A więc do następnego odcinka, do zobaczenia, miłych snów lub miłego dnia. Ciao!
Cześć.